No. Tak to jest, proszę państwa. Zaczynamy kolejny dzień, już rękawice nakładam, bo robota dzisiaj hardkorowa. Przygotujemy kurnik na kury nioski. Jeszcze zanim te kury przyjadą, to będzie trochę, bo kurde zamawiam i to taki poślizg jest. Nie ogarniają internetów, no ale w tym tygodniu zamówię i będą, dzisiaj 10, i będą kury do 2 tygodni. Także poniedziałek, 10 marzec już, imieniny Marcelego i Cypriana i wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Kurczę, szorty mi zaczęły wyskakiwać z tymi kozami naszymi małymi, różnymi. I normalnie łezka się kręci, że w tym roku nie ma. <laughs> Ale zobaczcie, co jest, koty są. Zobaczcie, co jest, kurczę. Jak jeżdżę do miasta, to zawsze przy śmietnikach parkuję. Bo tam zawsze bogactwo jest. W mieście to kurde same milionery. Zobacz, jakie dobre szafki wywalili. O. Także pomyślę, gdzie to u mnie się przyda. Zawieszę, rączki tylko przykręcę. No i tutaj materiał uszczelnieniowy <laughs> do uszczelnień różnego typu. Wykładziny kapą, nie? Także to też się przyda. Nawet do uli kiedyś z zewnątrz obijać, nie? I pomalować. Także to tak, bo nie mam. Się przyda, się nada. O, czekajcie, czekajcie, idziemy, wam pokażę coś. Ach, ty, włącz. Włącz i wypuść dziewuchy. Zawsze o 10 je wypuszczam. Proszę państwa, koza jest przyzwyczajona do dobrodziejstwa. O. Jak uszaki? Dobrze? Nigdy się nie skarżą. Lubię te uszaki. O, dzisiaj ostatni ciepły dzień, znaczy najcieplejszy, jutro już będzie chłodniej. Także dzisiaj 16 chyba nawet stopni zapowiadają, już jest ciepło. Bardzo, chodźcie. Idziemy. Wiecie co, ja myślałem, że chyba ja to odwinę w wolnej chwili, tą jedną linię i zrobię w ten sposób, że ona będzie, że tam wrócę i tutaj najpierw zrobię te 4 i tam pojadę i ile mi starczy, tyle będzie, a resztę uzupełnię sznurkiem. Chyba da się to zrobić, bo chodzi o to, żeby tutaj były 4 linie. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie da rady. Kurwa. Jak stąd zaczynam, to nie da rady. Będzie 5, jak będę chciał wrócić sam w tamtą stronę. No to nie, to rezygnuję. Nie, nie będzie takiego planu. Zostawiamy jak jest i tyle. Idźcie, dziewczynki. Idźcie, idźcie. O, już pszczółka moja zasuwa, zobacz, pyłku szuka. Idźcie, idźcie. Jak walnie to raz, się nie bójcie. O.
No i tak jak już sobie zaplanowałem w zimę, trzeba te nioski jak wezmę, to je oddzielnie trzeba żywić, oddzielnie trzymać, aż do nieśności. Teraz poluję na nioski 16 tygodni, bo młodszych nie ma. Drogie, podrożało wszystko. Ile? 32 zł z tego, co tam w kilku miejscach pytałem. Proponują, więc chyba będzie trzeba tak zapłacić. No. I co? I tutaj weźmiemy, posprzątamy, wyścielimy. Może wapno troszeczkę na spód sypnę. Kury to i tak później przemieszają, one się dogrzebią i tak do piachu i będą się kąpać, nie? W każdym bądź razie tutaj trafi, no nie wiem, chyba z 80 sztuk kupię na początek. I one tutaj będą żyły, jak się zaaklimatyzują, stresy miną, to otworzę im na jedną kurę, będzie przejście, że miały wybieg. No to wtedy już one mogą tutaj siedzieć do nieśności. Jak zaczną się nieść, to zacznę je łączyć ze starymi kurami. Jakoś tutaj zagrodzę. Wiecie, tutaj mają ten wybieg, tak? No to jak będę chciał połączyć ze starymi kurami, to chyba tutaj jakoś tak zagrodzę. Że otwieram bramkę i one się powoli zaczną łączyć, aż któregoś razu po prostu je wypędzę w tamtą stronę. I się jakoś tam może dogadają. Nie? To tu szczur jakiś. Kurde, Abi wczoraj szczura złapała, zeżarła. Nie wiedziałem, że jest do tego zdolna. Normalnie zeżarła i wyżygała. To już najgorsze upodlenie dla tego szczura było. <laughs> Dobrze, mam nadzieję, że z koziarni, bo tam chyba jeden szczur kopał sporo. No, gdzieś upolowała. Taki duży jak kot, kurde, nie? Napasiony. Także taka sytuacja, no co. No i inna sprawa, że właśnie korzystając z tej pogody, jest fajna sypka ziemia, trzeba by było 30 odpalić i kultywatorem chętnie bym drapnął ziemię, żeby już trochę wyrównać, wyjąć tego perzu trochę, przygotować wstępnie, nie? A później ona się ładnie rozsypie i właśnie grabkami ładnie można przygotować, więc może teraz to zrobić lepiej. Dziewczyny wyszły zamknąć tych, kurde. Jedziemy 30. Będziemy robić robotę. A kurnik to ja zdążę, do 2 tygodni realizacja, jeszcze nie zamówiono. No to czekam na odpowiedź. O, dziewczynki niech tam pochodzą chwilę, się nic nie stanie. Mają sianko, wszystko mają. A wczoraj na stawie widziałem złotą orfę. Te czerwone ryby, nie? Gdzieś taka jedną. Także no, jak ona żyje, no to i inne ryby żyją. Szczególnie, że truchła żadnego nie widziałem. Ani małych, ani dużych nie ma rybek, nigdzie nie pływają. Martwe. No. Dobra, one wodę miały.
Biały, dobra. Wystawimy im wodę, niech siedzą, niech tam łażą. Mają siano, mają zielonkę, to one mogą i tak cały dzień nawet, jak będzie trzeba. Ale to tam szybko 30 robotę zrobię. Będzie z głowy, bo wiecie, przyjdzie ochłodzenie, może deszcz zacząć padać, nie? A będzie chłodniej, to też szybko nie wyschnie. To lepiej teraz chyba będzie to ogarnąć, zrobić. To wtedy tylko grabkami, o, to marchewkę już mógłbym wysiać, nie? Grabkami tylko wyrównać, jak ładna sypka ziemia, to tam kurde będzie elegancko. No i co, kultywator? Stary, ale jary. Jak ja nim staw wyrównałem, to co koparka wysypała. Kurde, tyle co ja wyjeździłem tam, to ja pierniczę. No i co? Przyjechać, podczepić i robić robotę. Ty, tą linę to trzeba odzyskać ogólnie, bo mi się przyda. Teraz to ja mam plan na nią, ty. Zabieramy to, bo to i tak nic nie daje. Teraz już. Już nie będę takiej ciężkiej roboty robił. Trzeba to rozłożyć, ja tą linę wykorzystam, bo muszę drzewo przywiązać. Tak. Okej. No to już mam zaplanowane. Proszę Państwa, wychodzisz, jak masz farmę ogarniętą, to gdzieś się nie ruszysz, tam jest robota. Widzicie, jak to się robi, proszę Państwa? Jak ktoś narzeka na brak roboty, no to ja nie wiem, to się źle prowadzicie. Trzeba organizować tak, żeby zawsze była robota. No, czyli nic nie robisz po prostu i gdzie się ruszysz, później jest ta robota, tak? Ładnie. Się wygrzewają, wykąpane. A, to dziadostwo. To do stolarni. Gdzieś zawiesimy te szafki, to się przydadzą. Może w pasiece do budy postawię. Albo dla kur zrobić. Tutaj to okna są te, no. Gniazda. Wszystko można. Jak się nic nie umie. O Jezu. Uuu, panie. O kurwa. Ale fart, że szyba nie spadła. Jak to się kurde stało, ty? Kot by tu łaził? <gasps> I się połamał.
Kurwa, to tyle kosztuje te poławiacze. Chiński plastik, wszystko się połamało, ty. Do straty. Patrz, kurwa. Trzeba skleić. Jakoś złączyć. Zespawać. Dziadostwo. Widzisz? Jeśli nie ruszysz, jest robota. Wykrakałeś, kurwa.
Kurwa.
Powolutku ogarniemy. Linkę odzyskamy. Kurde, dobra rzeźba. Kiedyś to się znałem. Już bym dzisiaj nie powtórzył tego sukcesu. O. Mhm. Dobra, odczepimy. Oczywiście dobrych rozwiązań nie ma co likwidować. <clears throat> Dlatego znalazłem gdzieś w międzyczasie pewnie przez te 3 lata. Gdzieś znalazłem taki łańcuch. Odłożyłem, wiedziałem, że się przyda. Aha, taki solidny. Ja sobie wymieniam, tutaj złapię i to wiecie. Zawsze to parę kilo odciąży, nie? Jak zęby po prostu, to z przodu. Przód jest narażony, bo tył to nie aż tak. Przód, widzicie, jak jest zgięty. Tam największa siła tam działa. Jeszcze jak źle ustawiony jest ten nie poziomo, tylko przód jest głębiej, to już w ogóle. Nic takiego gównolitu, ale to też nie, do 30 to nie jest do takiej roboty, no, żeby stawy równać. <laughs> I uzbity glinę, kurde. Dobra, tutaj będzie, tutaj wystarczy. O tak o. Z łańcuchami to trzeba spokojnie przy cięciu, bo jak się sklinuje od razu tarcza rwie. Tarcza strzela. Można się zabić.
Tutaj trzeba by było za to. O, lepiej ściśnie. Już 30 to i drewnem naprawisz. Młotek, gwoździe. Se poradzisz. Jest tu zmywak od Wojciecha? Jest. Dawaj go. O, jeszcze słońce go nie rozłożyło. Czy widział, jak roboty robi. Prawie wyschnie.
O, zapomniałem. Jedną w drugą. Nie, od końca, bo pesz rósł z tej strony, żeby go w tamtą stronę nie ciągać.
Nie źle. No.
Piękna pogoda. Pastuch trzeba położyć.
Klakier. Nie ma co robić. Mamy przygotowane, zagrodzone. Tam jeszcze tylko grabi trzeba tak wyrównać, ale to przeschnie, będzie łatwiej. No i różne tam inne manewry zrobiliśmy, typu podcinanie kopytek dla perełki. Się nawinęła, zrobiliśmy tak. Malutka. Me. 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 I co, proszę Państwa, na ryby. Idziemy pierwszy raz i do robaka tylko znajdę. I usiądziemy. Dwa robaczki. Może akurat się złowi kolację. Malutka. Ty. Koza to umie odpoczywać. Tylko ludzie głupie gonią za wszystkim dookoła. Pełno zachcianek. Coś się zrealizuje, to kurde 10 kolejnych. I tak do śmierci. Dzień przed śmiercią, jak komuś dane się zorientować, to dopiero sobie myśli, on chuj, co tak kurwa wszędzie się biegało za tym, za tamtym. Zamiast się poobijać. Nie? Tinka. Oj, się nie chce, się nie chce, co? Mniami. Się nie chce, się nie chce, co dziewczynki? Chodź, Pauluś, chodź. No chodź, ty, pyśćku. Oj, się nie chce nic. A ty to za dobrze dzisiaj pojadłaś. Emi. No, ty. Tylko leży i stęka. Brzuch wydało. Co tam się zeżarło dobrego? Wszystko. <laughs> Bębenek. Dobra, biorę tą wędkę i idę. Stresują mnie te ryby. Proszę Państwa.
Dziewczyny patrzą. Zaszpanowałby, by coś złowił, nie? Że mam umiejętności, skillsa. To nie bardzo.